Jak?
Chłopak! Chłopak!
Mamuś, Justynka urodziła.
Justynka się urodziła, no w końcu, bo ja tu cała w nerwach. A może jeszcze inaczej dacie, bo jakoś ta Justynka to mnie nie przekonuje. A, a zdrowa?
Chłopak! Zdrowy, cztery dwieście.
Ojciec, chłopak jest!
Siusiu właśnie zrobił, chodźcie.
Najmłodszy Gogula.
Właściwie, dziadku, to nie jest gugulak, tylko czapka, bo Sebuś jest czapka.
Sebastian Czapka.
Czapka, też ładnie.
A na imię damy mu Józef.
Ale gdzie? Gdzie Józef? Gdzie? Goebbels takie nosił imię, że o Stalinie nie wspomnę, no.
Z tego co wiem, to jeszcze był święty Józef, Piłsudski i chyba ty, dziadku.
Niby tak, no.
Idź weź na ręce Józia. No, dziadek, idź.
Ale nie, ja, nie, ja boję się.
Sebuś, y, zrobisz zdjęcie.
Siusiu. Dla mnie to on jest Gogulak.